Tak jak byłam młodsza i chciałam być na emeryturze, to w tej chwili niekoniecznie.
Prowadzenie własnej firmy to jest naprawdę ciężka, ciężka sprawa.
A w dzisiejszym świecie to wszyscy pędzą za pieniądzem.
Po prostu ja nigdy nie oczekiwałem czegoś od państwa.
Właściwie nawet jak się wyjeżdżało na wakacje, to cały czas żyło się firmą.
Trzeba być tolerancyjnym i trzeba przymykać na to oko, patrzeć, no oczywiście kontrolować to wszystko, ale nie można, że nie wolno. Nie?
Potem miałam do siebie o to pretensje.
Każdy z nas kiedyś spojrzy wstecz i zada sobie pytanie, czy było warto? Dziś pytamy tych, którzy już to wiedzą, czego żałują, co by zrobili inaczej i co powiedzieliby sobie, mając znów 20 lat. Zapraszam do obejrzenia. Ile ma pani lat?
64 skończone w grudniu.
73.
74.
54.
I jakie to uczucie mieć 64 lata?
Wie pan, ja w sumie dobrze się czuję, więc zadowolona jestem. Zadowolona jestem.
A to <laughs> uczucie to zależy, kto do tego podchodzi.
No.
Z jednej strony to jest uczucie, że człowiek jest wolny, no nie musi pracować, no ale z drugiej strony człowiek szuka sobie zajęcia jakiegoś.
Mhm.
No bo co z tym czasem zrobić? Raptem się stworzyło tyle czasu wolnego, że człowiek szuka jakiegoś zajęcia.
Mieszane. <laughs> Czasami jest smutno, brakuje towarzystwa, mimo że wyjeżdżamy często, podróżujemy, ale no, za dużo czasu wolnego. Tak jak byłam młodsza i chciałam być na emeryturze, to w tej chwili niekoniecznie.
No, tak jak dla mnie to mój najpiękniejszy wiek.
Tak?
Dokładnie.
Z czego to wynika?
No, z błędów młodości.
Gdyby spotkała pani siebie w wieku 20 lat, co by powiedziała pani sobie?
Powiedziałabym sobie, wie pan, bo ja generalnie kończyłam studia, ja jestem inżynierem budowlanym z zawodu i to był taki czas, wie pan, tej takiej transformacji później, że odeszłam z budownictwa i założyliśmy właśnie własną firmę.
Mhm.
I po 5 latach studiów stwierdziłam, wie pan co, że no, to były ciężkie studia, że ja może właśnie własny biznes, ale teraz patrząc z perspektywy czasu i jak budownictwo poszło właśnie do przodu, nie zrezygnowałabym. Prowadzenie własnej firmy to jest naprawdę ciężka, ciężka sprawa. Była i jest w tej chwili, wie pan, także...
No jak rada, no przede wszystkim no to trzeba dążyć, mieć jakiś określony cel w życiu.
Mhm.
No to wiadomo, że człowiek młody, no to myśli o jakimś lokum dla siebie, żeby mieć swoje. Po prostu ja nigdy nie oczekiwałem czegoś od państwa. Zawsze liczyłem sam na siebie i staraliśmy, oboje. I oboje staraliśmy się po prostu sobie sami poradzić, nie? No bo jak jest mieszkanie i wspólnie się dogadujemy, no to później wyglądamy tak jak w chwili obecnej, nie? Po prostu żyjemy na luzie, bo możemy sobie i wyjechać, popodróżować, możemy sobie pójść do teatru, do kina, do opery, do kawiarni, no wszędzie po prostu, no luzik taki.
No przede wszystkim wykształcenie, I praca, bo to jest podstawa.
No na pewno bym się teraz uczył. No i odrzucił wszelkie używki, papierosy, alkohol. Po prostu jak najbardziej to niepotrzebne, a wprost przeciwnie, bardzo szkodzą.
To mówi pan z doświadczenia.
Z doświadczenia, jak najbardziej.
Okej.
No niestety tak było.
Jeżeli mogę zapytać, to używka wyboru?
Alkohol, papierosy, więcej żadnych, ale nawet tego nie.
Przerywamy nadawanie programu, a ja już to nagrywam 8. raz. I to będzie ostatni raz. Chciałem podziękować za wszystkie komentarze pod moimi filmami, pod ostatnimi filmami. Pamiętajcie, że ten kanał nie tworzę tylko ja, nie tworzą go tylko ludzie, którzy po prostu z dobroci serca, zaczepiani przeze mnie w parku, chcą usiąść i porozmawiać chwilę o życiu. Tworzycie go także wy. Albo tak samo równo wy, bo gdybyście tego nie oglądali, ja bym tego nie tworzył. Także dziękuję za wszystkie komentarze. Pamiętajcie, że na YouTubie komentarze robią wszystko. Jak są komentarze, YouTube pcha te filmy, więcej osób może je oglądać. Ja będę mógł robić ich więcej, jeszcze lepszych. Także dziękuję za dotychczasowe wsparcie i zachęcam do zostawiania swoich komentarzy, swoich przemyśleń. Naprawdę niektóre wasze komentarze piękna sprawa i też niektóre dyskusje, które się toczą w tych komentarzach, to są mega wartościowe rzeczy, równie wartościowe jak filmy, które tworzę. Wiem, jestem skromny. Dziękuję, wracamy do filmu. Jedna rada dla młodych ludzi.
Wie pan, w tej chwili jak patrzę na młodych ludzi, oni zbyt konsumpcyjnie podchodzą do tego, wie pan. No owszem, to są inne czasy zupełnie. Może nie to, że się stresują, ale <clears throat> wszystko chcą mieć od razu.
Jaką taką mądrość życiową chciałby pan, żeby ludzie zrozumieli jak najwcześniej, co sprawi, że życie jest łatwiejsze, jeżeli coś zrozumiemy?
To znaczy dałbym taką radę, że po prostu, żeby nie nastawiać się zbytnio na ten świat, bo to jest za szybko i za krótko. I myślę, że więcej dobroci dla ludzi, serdeczności, żeby więcej serca okazywać. No a w dzisiejszym świecie to wszyscy pędzą za pieniądzem, bo postęp, jakby powiedzieć, za szybko idzie. No ma to swoje plusy, ale i minusy, nie?
Po prostu, żeby w życiu coś osiągnąć, to trzeba coś z siebie dać.
Mhm.
To jest taka rada, jeśli ktoś się nie uczy, ktoś nie pracuje, no to trudno, żeby coś miał.
Mhm.
Nie można oczekiwać. Trzeba w życiu liczyć po prostu samym na siebie. Postawić.
Zdobycie zawodu przede wszystkim, zdobycie zawodu.
Mhm.
To przede wszystkim.
Albo zawód, albo wykształcenie, no coś, co będzie przynosiło jakieś profity, gdzie człowiek będzie mógł swobodnie żyć.
Mhm.
No kiedyś po prostu ludzie by się spotykali, spędzali sobie czas. Na wioskach zawsze ławeczki były, <laughs> siedzieli. No teraz po prostu zanika to wszystko. Wszyscy przed internetem siedzą, pozamykani w domach. No po prostu jakby się zmieniło. Kiedyś, jak pamiętam, to zawsze w świetlicy wszyscy się spotykali, młodzież. Teraz raczej mniej się organizują w grupy. Bardziej są tacy indywidualni, jakby to powiedzieć.
Tak.
Kiedyś było inaczej. Kiedyś na przykład imprezy jak były, czy rodzinne, czy coś, nie, to wszystko było w domu, w takim kręgu rodzinnym.
Mhm.
Człowiek sąsiadów w okolicy znał wszystkich, no bo wiadomo, no wszyscy byliśmy na równym poziomie.
Mhm. Mhm.
Teraz ten poziom się tak zróżnicował, są i biedniejsi, i bogaci, bardziej wykształceni, no jest większa różnica w społeczeństwie. No to człowiek mieszka na przykład w bloku i sąsiadów nie zna, nie? No to jest taka odpowiedź.
Nie było komórek. Komórek nie było, ludzie rozmawiali ze sobą, <laughs> nie do komórek.
Mhm.
Teraz rozwój właśnie techniki spowodował to, że ludzie nie rozmawiają, po prostu wystarczy wsiąść do autobusu miejskiego.
Mhm.
Nikt z nikim nie rozmawia, tylko każdy siedzi w komórce i przewraca. Nie?
No tak.
Młodzież wraca ze szkoły, nie rozmawia z sobą, tylko się idą między sobą, <laughs> wymieniają i komórka zabawa.
Mhm.
Także no,
Ciekawe, czy to się zmieni, ale chyba nie już. Chyba to już
Może gorzej na gorsze.
każdy
na gorsze.
trzeba być tolerancyjnym i trzeba no, przymykać na to oko, patrzeć, no oczywiście kontrolować to wszystko, ale nie można, że nie wolno. Nie?
Pani była taką osobą, która mocno się stresowała, jakby...
Bardzo, bardzo, wie pan, bo to właściwie nawet jak się wyjeżdżało na wakacje, to cały czas żyło się firmą.
Tak?
Myśmy tam mieli wspólniczkę, która jak wyjeżdżaliśmy z mężem, to ona to nadzorowała, ale to po prostu ciągle żyjesz.
Mhm.
To nie ma tak, że idziesz tam od godziny 8 do 16 i
Zamykasz laptopa i...
zamykasz i ten.
Zmieniło się pani podejście do drugiego człowieka przez lata.
Może jestem bardziej tolerancyjna, bo ja jako pracodawca byłam bardzo wymagająca. Potem miałam do siebie o to pretensje, wie pan, bo zdawałam sobie sprawę z tego, że człowiek nie jest ideałem i każdy ma jakieś tam wady.
Mhm.
No dzieci były też troszkę, wie pan, tak wychowywane. O co mam pretensje do siebie, że w czasie prowadzenia firmy ja może zbyt mało czasu poświęcam na wychowanie dzieci. One właściwie w sumie bardzo zadowolona jestem z tego, jakimi są ludźmi.
Tak, zmieniło się podejście do drugiego człowieka. Po prostu jakby powiedzieć, otworzyłem swoje serce. Tak jak Marek Torzewski śpiewa, otwórz serce swe do ludzi, bo za długo dotąd spało, otwórz serce swe do ludzi, to naprawdę nie tak mało. Po prostu człowiek musi być otwarty do ludzi, bo nie pójdzie do przodu. I proszę pana, wyszedłem za kordonem, gram, po prostu się nie krępuję. Kiedyś bym być może tego nie robił, teraz to robię. Cieszę się, że spotykam, widzę tu, widzę jak mnie ludzie mijają. Po prostu widzę tych ludzi. Jeden idzie, po prostu człowiek niepełnosprawny, jeden taki, jeden taki. No po prostu różnych ludzi się spotyka. No bo siedząc w domu, na przykład człowiek zamknięty, to nic nie widzi, nie? A tak wyjdzie i po prostu wie na czym świat stoi.
To ile jesteście razem?
46 lat.
Co zrobić, żeby przez 46 lat z jedną osobą Wytrzymać.
Przetrwać.
<laughs> Przetrwać.
Przede wszystkim tolerancja.
Mhm.
Jak będziemy według siebie tolerancyjne oboje, no to wiadomo, że ten związek przetrwa.
Mhm.
Natomiast jeśli każdy będzie chciał postawić na swoim, no to niestety to będą jakieś tam zawsze niedomówienia.
Mhm. Mhm.
A przecież zawsze jest twoje, moje albo nasze wspólne wyjście.
Mhm.
Można zawsze z tego wyjść jakoś. Tylko tak jak powiedziałem, tolerancja przede wszystkim.
A pani?
Potwierdzam to, co mąż mówi.
Ale domyślam się, że jak państwo mieli po tam 20-25 lat, to ten kompromis to chyba trochę jest ciężej.
No na pewno, na pewno, bo to są i względy rodzinne i środowisko, gdzie się wychowywaliśmy. No ja jestem z Warmińsko-Mazurskiego.
Mhm.
Żona jest tutaj z Podlasia.
Aha.
Nie? Także no, różnice kulturowe, no ale to zawsze można to wszystko pokonać, mówię. Jeśli jest tolerancja, to wszystko można
Jeśli się chce.
Mhm.
pokonać.